Pan pomaga ludziom się przekwalifikować. Czy to jest trudne?
Przekwalifikowanie zawodowe wymaga bardzo dużej porcji determinacji, bardzo dużego zaangażowania, ponieważ bardzo często chcemy przeskoczyć z jednej branży, która jest bardzo często zupełnie inna niż ta, do której chcemy wejść. I rzeczywiście, aby rozpocząć swoją karierę w branży IT, ponieważ to jest to, w czym my pomagamy. My pomagamy osobom, które chciałyby zostać programistami, testerami oprogramowania, nauczyć się od podstaw, zdobyć kompetencje, które są cenione na rynku. To jest wymagający obszar, natomiast jeśli ktoś ma w sobie odpowiednią dawkę zaangażowania, jeśli ktoś jest skłonny poświęcić swój czas prywatny, nie tylko w trakcie zajęć, ale również po godzinach w domu, to jest to jak najbardziej możliwe, na co wskazują też historie naszych absolwentów, których w ciągu ostatnich 5 lat jest blisko 5000. W tych krajach, w których jesteśmy, a w tej chwili jest ich 8, rzeczywiście zauważamy, że jest to trend rosnący, że z roku na rok coraz więcej osób zgłasza się do nas, mówiąc, że to, co dzisiaj robię, nie jest do końca tym, co chciałbym robić przez resztę życia. Mieliśmy również w ramach naszej akademii bardzo wiele różnych ciekawych historii. Od pana, który w trakcie kursu prowadził zakład pogrzebowy, przez pana, który przyjeżdżając do Polski swój pierwszy biznes rozpoczął jako prowadzenie budki z kebabem, przez prawników, psychologów, do osób, które były chociażby lekarzami, ale postanowiły zmienić swoje życie, ponieważ czuły, że branża IT to jest to, w czym zawsze chciały się znajdować, ale też słyszały, że jest to obszar, w którym w przyszłości będą mogli sobie świetnie radzić. Jesteśmy generalnie nieźli z matematyki, mówimy dobrze w językach obcych i nasza strefa czasowa też jest dobra, co sprawia, że na naszych rynkach lokuje się coraz więcej inwestorów zagranicznych, którzy z kolei oferują coraz to lepsze wynagrodzenia. Dzisiaj programiści, testerzy to są osoby, które są naprawdę świetnie prosperującymi na rynku pracy, ale również życiowo osobami. Polecałbym programowanie. Polecałbym zainteresowanie się również analizą danych, tak zwany big data. To jest obszar, który gdzieś tam w naszym kraju dopiero zaczyna się pojawiać, natomiast na rynkach zachodnich jest obszarem bardzo popularnym.